O swojej wyprawie na Nordkapp opowiadał grudziądzki podróżnik Marek Mieczkowski. Brakuje sponsorów strategicznych w sporcie, czyli prezydent podsumowuje swoją kadencję.
Swoją przygodę z rowerem rozpoczął jak każdy z nas w dzieciństwie. Nie przypuszczał jednak, że los tak pokieruje jego życiem, że rower stanie się przyjacielem, z którym spędzi i przede wszystkim przemierzy tak odległe trasy. O swojej podróży pełnej zaskoczeń i nieoczekiwanych zwrotów wydarzeń na Nordkapp opowiadał podczas spotkania w klubie Akcent grudziądzki podróżnik Marek Mieczkowski.
Co mnie zaskoczyło, zimno na Nordkapp, a ja byłem w, w takich skarpetkach letnich. I dzięki uprzejmości osób tam mieszkających dostałem skarpety grube, wełniane. Ja nie zdawałem sobie sprawy, chociaż tyle się przygotowywałem, że tam jest zupełnie stepowy teren. Tam by prawdopodobnie byłoby ciężko mi wbić e, śledzia od namiotu, a już e, nie tyle, ale tam są tak silne wiatry, ciągle wiejące, że ja nie wiem, czy ja bym dzisiaj się z Państwem spotkał.
Nie tylko wełniane skarpety, jak się okazało, były cennym darem, ale przede wszystkim uprzejmość i uznanie, które pan Marek zobaczył w oczach mieszkańców miast, które mijał podczas swojej drogi. To wsparcie utwierdziło go w przekonaniu, że cel musi zostać osiągnięty.
Samochody zwalniały, otwierały się szybki i pokazywał się taki znak kciuka. Ja myślałem, bo w Polsce to troszeczkę przepraszam, no bałbym się, tak, że ktoś ze mną jedzie, a to są osoby, które pytały się, skąd ja. Jak ja byłem coraz bliżej tego Nordkapp, no to coraz większe wrażenie, coraz większe uznanie i przede wszystkim uśmiech, taka satysfakcja, że ja też przyjeżdżam z tak dalekiego kraju, samotnie, na rowerze i podziwiam ich kraj. Oni to naprawdę bardzo doceniają.
To niebagatelne wyzwanie, czyli podróż na Nordkapp, wymagało odpowiedniego przygotowania. By jednak w taką podróż się wybrać, najpierw musiało zrodzić się marzenie i nieodparta chęć jego realizacji.
To trwało kilka lat. Tak naprawdę zacząłem o tym wyjeździe marzyć od momentu powrotu z Bornholmu. Na Bornholm pojechałem w dwa tysiące siódmym roku po przeczytaniu wcześniej przewodnika wydawnictwa Tramp. I tam między innymi autor tego przewodnika, typowo dla rowerzystów, udał, e, powiedział w ten sposób, że Bornholm to jest A B C Skandynawii. Jeżeli ktoś się zakocha po pobycie na Bornholmie, to już będzie do Skandynawii jeździć. Ja jestem tego przykładem.
Nieoczekiwany wypadek i uraz, którego doznał pan Marek, sprawiły, że wyprawę trzeba było przerwać. Choć rokowania lekarzy nie były najlepsze, silna wola sprawiła, że w ponowną podróż Grudziądzanin wyruszył zgodnie ze swoim planem.
Pojechałem w innym terminie niż faktycznie planowałem, bo jak nie wiem, czy pani wie o tym, że ja startując w maju uległem po krótkim momencie wypadkowi. W związku z czym moje sakwy wszystko stały gdzieś tam sobie w pokoju i broń Boże nie chciałem ich rozpakować, bo obawiałem się, że na tym skończyłaby się podróż.
Kiedy opowiadał nam o swojej wyprawie, nie krył wzruszenia i tego, jak wiele znaczy dla niego jego pasja.
Przede wszystkim to jest pasja. Jeszcze raz pasja i silna wola.
I y, duża radość z tego, że te marzenia można spełnić.
Tak jest.
Nie chodzi o to, aby pobijać rekordy, by w błyskawicznym tempie pokonywać tysiące kilometrów. Pan Marek jest najlepszym przykładem, że marzenia można i trzeba spełniać, wystarczy chcieć i nie odkładać ich na później.
W grudziądzkim ratuszu odbyło się podsumowanie trzech lat drugiej kadencji prezydenta Roberta Malinowskiego. Włodarz miasta poruszył wiele znaczących problemów, z którymi borykamy się na co dzień, a także przedstawił te aspekty, które udało się podczas bieżącej kadencji zrealizować. Jednym z punktów był sport, a konkretnie kwestia sponsorów strategicznych.
Sponsorzy dzisiaj są ściśle związani ze swoim interesem handlowym, czyli wtedy sponsoruje, jak ma z tego jakąś korzyść, to jest zrozumiałe. I takich, i takich, takich rozmów było już kilka, moich osobistych. Ja jestem zwolennikiem, żeby, żeby tych sponsorów było kilkudziesięciu. Wymaga to od klubu ogromnej pracy, bo kilkadziesiąt umów, ale i stabilizacja jest większa niż taki sponsor jest jeden czy dwóch.
Gdy myślimy o sponsorze strategicznym, to na pierwszy rzut oka nasuwają się dwa kluby, G K M Grudziądz i Olimpia. Jednak jak podkreśla włodarz naszego miasta, tego typu wsparcie przydałoby się również innym sekcjom sportowym.
Poszukuję również yy, na przykład dla, na, dla kolarzy. Kolarze są zawsze od wielu lat ścisłą czołówką europejską i sponsor strategiczny by się im przydał.
Kolejnym istotnym zapisem w programie samorządowym prezydenta Roberta Malinowskiego jest unowocześnienie obiektu żużlowego, który mieści się w parku miejskim. W tym przypadku sukces okazał się połowiczny, ponieważ z dwóch założonych inwestycji póki co udało się zrealizować jedną – nowe oświetlenie.
Naprzód robimy te inwestycje, do których mamy dopłatę zewnętrzną. Czyli ktoś nam daje część środków finansowych no, w różnej wysokości i my dokładamy tylko się, to jest logiczne. Na stadion G K M-u nie ma żadnego wsparcia zewnętrznego i nie będzie, więc my możemy to robić tylko i wyłącznie ze swoich środków. I jak pan wspomniał, robimy, jest oświetlenie.
Pomimo tego stadion nadal nie prezentuje się korzystnie. Brakuje przede wszystkim zapisanych we wspomnianym programie nowoczesnych trybun, a te, jak zapowiada prezydent, mają pojawić się już w przyszłym roku.
Mam już dokumentację. W tej chwili aktualizujemy kosztorys, bo ta dokumentacja już leży tutaj u mnie od trzech lat. Po prostu te swoje, co my finansujemy, to zawsze możemy zrobić, a te zewnętrzne to jest okazja, więc ja tę okazję wykorzystywałem, stąd te inwestycje nasze muszą poczekać w kolejce.
W kolejce pozostają również inne kwestie, które prezydent poruszył na specjalnie zorganizowanym spotkaniu z mediami. O nich jednak będziemy informowali w naszych kolejnych materiałach.